Odchylenie standardowe może odjąć mowę. To są gry hazardowe, przez które można stracić głowę.
W następnym zadaniu z tego samego egzaminu 2024 tutaj mamy coś z cukrami. Degradacja Ruffa to dwuetapowa reakcja, która pozwala na skrócenie łańcucha cząsteczki aldozy o jeden atom węgla. Ok, pierwszy etap procesu to utlenianie i tak dalej. Ok. Później mamy w drugim etapie kwas aldonowy jest utleniany nadtlenkiem wodoru i tak dalej, co prowadzi tam do otrzymania aldozy o krótszym łańcuchu węglowym. Dobra. I mamy rozstrzygnąć, czy ta degradacja prowadzi do otrzymania tej samej aldopentozy. Czyli tak, musimy porównać sobie to. No to czym one się w sumie różnią, te cukry od siebie? Położeniem tylko chyba tej grupy. Tutaj nic innego nie ma. Tak to wszystko jest takie samo. No, czyli skoro to polega na usunięciu jednego tutaj z tych elementów, czyli takiego kawałeczka, no to wygląda na to, że okej. No i tam numeracja jeszcze tych atomów węgla, to jest jedynka, tu jest dwójka i tak dalej. No czyli tak, dostaniemy to samo. No i napiszemy, że tam cząsteczka D-mannozy różni się może jedynie położeniem grupy OH oraz wodoru. No, czyli właściwie tyle możemy zostawić. No i co jeszcze tam było? Jeszcze było to było jeszcze. I tu mamy degradację poddano jeden ze związków, ok, których wzory przedstawiono poniżej. Powstały cukier utleniono kwasem azotowym 5 i dodano związek, którego cząsteczki są achiralne. A, i otrzymano, ok. Czyli otrzymaliśmy sobie kwas winowy w wersji mezo. No, czyli taki czterowęglowy dikarboksylowy kwas. No, hydroksykwas właściwie, no bo tutaj ma grupę OH w wersji mezo.
Czyli wersja mezowinowego kwasu polega na tym, że tutaj mamy asymetryczny atom węgla i tutaj, no ale drobina, jak ją sobie tak przytniemy, no to te dwie części będą do siebie pasowały, tak jak dwie ręce do siebie, jak składamy powiedzmy, no to nie będzie tworzyła enantiomerów taka drobina, więc nie będzie czynna optycznie, czy tam nie będzie tworzyła po prostu enantiomeru, będzie achiralna, tak jak tutaj napisali. Czyli to jest, no zobaczmy, co tu się stało, czyli to wyleci zgodnie tam z tym procesem degradacyjnym. No jak to wyleci, no to i to się utleni jeszcze oczywiście do grupy karboksylowej, no to będziemy mieli kwas mezowinowy, czyli to będzie D-arabinoza w takim razie. No jakbyśmy z tego otrzymali, no to by były po przeciwnych stronach te grupy OH, tutaj to widać. Dobra, no to chyba tyle, nie będę przedłużał. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem. Dajcie suba, łapę w górę, polećcie mnie znajomym. Cześć!
Odchylenie standardowe może odjąć mowę. To są gry hazardowe, przez które można stracić głowę.